When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć kochani, witam Was serdecznie z Chorwacji. Za mną piękne drzewo oliwne. Słuchajcie, jest 18 października i jest piękna pogoda, jest ciepło. Wybraliśmy się na Chorwację z rodzinką, żeby troszkę odpocząć i zobaczyć, jak jest po sezonie. Słuchajcie, jest super. Drogi niezatłoczone, w zasadzie puste. Także jechało się bardzo dobrze. Co trzeba zabrać? Jadąc samochodem, to ci, którzy jechali, to już wiedzą na pewno. No cóż, najważniejsze ubezpieczenie, wiadomo, tam jakieś do samochodu bezpieczniki, żarówki, linka holownicza, kamizelki dla każdej osoby i winiety. Słuchajcie, trzeba mieć winiety przez wszystkie kraje, które się jedzie. Myśmy jechali przez Czechy, przez Austrię i przez Słowenię. Czechy wymagają winiet elektronicznych i Austria także, natomiast Słowenia nie ma chyba nawet elektronicznych. My kupowaliśmy winietę na CPN-ie przygranicznym CPN-ie. W Chorwacji autostrady są również płatne. Oczywiście można płacić kartą. No, w zasadzie to wiadomo, ubezpieczenie, no to wiadomo. Jak macie jakieś rady, piszcie pod filmikiem, bo ja w zasadzie jestem pierwszy raz samochodem na Chorwacji. Wcześniej byliśmy, ale autokarowa wycieczka, no to wiadomo, że to nie jest to samo, co samochodowa. Ale jest świetnie, powiem Wam. Pokażę Wam jeszcze w ogóle widok, jaki mamy. Zobaczcie, jak pięknie. Jest przecudownie. To jest nasz widok z pokoju. Tu jest nasz pokój, tarasik, drzewo, wspaniałe drzewo oliwkowe. No, atmosfera jest przecudowna. I przygotowałam, słuchajcie, dla Was coś z trasy. Zapraszam teraz żebyście zobaczyli na film, znaczy połączyłam właściwie te filmiki, więc przygotowałam dla Was te piękne widoki, które widzieliśmy po drodze. Zapraszam Was, kochani, jeszcze obejrzyjcie sobie. I polecam Chorwację. Jesteśmy pierwszy dzień, ale jest przecudownie.
Słuchajcie, po połowie października jedziemy w stronę Splitu. Puściutka droga, można powiedzieć. Nie ma tłoku. Dosłownie parę samochodów. Piękna pogoda, piękne słońce i przepiękne widoki. I tunele na Chorwacji wykute w skale. Jeszcze chciałam Wam pokazać, tak to wygląda. One są przeróżnej długości. I przepiękny widok na górę. I zobaczcie, jaka droga pusta. Nie wiem, czy widać, ale się staram pokazać, że tuneli tu jest mnóstwo w Chorwacji. Bardzo fajne są te trasy zrobione. Droga jest świetna. O, tutaj bardzo ładnie. To jest taki króciutki tunel, ale bardzo ładnie wygląda. Drogi mają świetnie zrobione. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się w takim malutkim miasteczku i chciałam Wam pokazać stację benzynową. Taką malutką stację benzynową. Fajne takie malutkie, przytulne miasteczko. W drodze do Omnisia jesteśmy. Jesteśmy w sumie już niedaleko. I góry tam widać. Pięknie, przyjemnie tu bardzo jest. Tylko ta stacja benzynowa jest taka maleńka, śmieszna. U nas nie ma takich i chciałam Wam właśnie pokazać, jak to wygląda.
Gdzie wyjeżdżamy z tego miasteczka i no po prostu widoki są piękne, cudne. Zobaczcie. Coś niesamowitego. Dosłownie po drodze do Omnisia właśnie było takie małe miasteczko i wyjeżdżamy z niego. <laughs> Słuchajcie, no super, piękne, naprawdę. No chyba nigdzie na świecie nie ma takich pięknych widoków jak w Chorwacji. Ja już nie wiem, z której strony mam kamerować. <laughs> Mąż mi tu pokazuje, tu, tu. <laughs> Się tu, tu, kręć, tu.
W koło.
<laughs> W koło. Pięknie, pięknie jest po prostu. Ja się cały czas zastanawiam, słuchajcie, bo tutaj ludzie mieszkają na takich, nie wiem, skały, to są jakieś tam góry trudno dostępne w ogóle. Ja nie wiem, jak jest w zimie tutaj, ale gdzie oni jeżdżą do pracy nawet, nie? Nie?
No ciężka sprawa.
Jest pięknie, ale chyba żyją z turystyki.
Z turystyki.
Ale też nie wszyscy chyba. No słuchajcie.
Patrzcie tu. Masakra.
Jest i morze.
Zygmunt. Zygmunt, to jest niemożliwe. Popatrz.
No. No, jest pięknie. <laughs> O Jezu. No cudownie. Po prostu. I to ledwie co wyjechaliśmy z tego miasteczka i takie widoki. No to po prostu super. Człowiek by wam chciał wszystko pokazać, wszystko nagrać, ale po prostu się nie da. To jest wszystko piękne, <laughs> co nie?
No dokładnie.
No nie, no jest,
Za 300 metrów jedź dalej prosto.
Nie no, tu ten widok na dół to jest niemożliwy, no po prostu.
to jest, no, to jest po prostu mistrzostwo świata.
To jest nie do opisania.
Mistrzostwo świata po prostu.
No. Słuchajcie, samolotem jak polecicie, to nie będziecie mieć takich widoków. Jest naprawdę, no nie mogę się napatrzeć, super. No jest przepięknie.
Jak kuli w skale. Hajduk. Split.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.